Inwestycje Jacka zaczęły się zwracać. Kooperatywa szkolna Jacka z tygodnia na tydzień prosperowała coraz lepiej. Jeśli Jack miał chwilę wolną, wyruszał nie na sąsiednie ulice, ale dalej, do śródmieścia, gdzie są wyższe i ładniejsze domy, bogatsze sklepy i ciekawe wystawy. I za każdym razem coś nowego zobaczył. Raz zatrzymał się przed wielkim domem. Napisane było bank. Innym razem odczytał napis Urząd Podatkowy. To znów notariusz taki a taki. Zapisywał to sobie na kartce, a potem wstępował do mister Tafta na pogawędkę i pytał się, co znaczy. Mister Taft chętnie objaśniał. Bank pożycza pieniądze. O, patrz. Mister Taft otworzył książkę telefoniczną. Patrz. Jest bank handlowy. Jeżeli kupiec chce kupić towar, a brak mu pieniędzy, idzie tam i pożycza. W banku przemysłowym pożyczają fabrykanci. Fabrykant musi wypłacić robotnikom. A co ma robić, jeżeli akurat nie sprzedał i nie ma? Pożycza. Co by robił rolnik, jeżeli zabraknie mu na nasiona? Jeżeli nie zasieje w porę, już wszystko przepadło. Więc idzie do banku ziemskiego i pożycza. Albo zaczął ktoś budować dom i nagle mu zabrakło. Jeżeli tylko dachu brakuje, nikt nie może już mieszkać. Ludzie nie mają gdzie mieszkać, a dom prawie wykończony się zmarnuje. Jeżeli rzemieślnik chce założyć warsztat, też musi pożyczyć w banku. No dobrze. A co to notariusz? <laughs> Widzisz, są na świecie ludzie uczciwi i nieuczciwi. Na przykład sprzedał dom albo sklep, albo pożyczył pieniądze, a potem mówi, że nieprawda, albo że zapomniał. Bardzo często tak mówią, potwierdził Jack. No widzisz. Więc są tak zwani rejenci, którzy każde kupno albo sprzedaż zapisują do książki. Podpisuje się ten, który sprzedał, i ten, który kupił.
I przepadło. Już nie może powiedzieć, że nie chce albo że nieprawda. To jest bardzo mądre, powiedział Jack. Gdyby u nas w szkole była taka książka notarialna, nie byłoby całej awantury z Charlim. I w ogóle strasznie dużo jest między uczniami szachrajstwa. Jack postanowił zatem urządzić na przyszły rok bank i założyć książkę notarialną. Kooperatywa nic wydawać nie będzie na kredyt. Tylko kto nie ma, może pożyczyć w banku. Mr. Taft radzi nie nazywać bankiem, bo się będą wyśmiewać, tylko kasa pożyczkowa. Wkrótce Jack miał dowiedzieć się, co to są książki handlowe, a rachunki, aktywa, czyli majątek, i pasywa, czyli źródła finansowania aktywów. Okoliczności nie były jednak dla Jacka przyjemne.